Przede mną jedzie Mercedes, taki w wersji AMG, gość tutaj kozakuje, burczy silnikiem i tak dalej. To jest właśnie, słuchajcie, przykład. Oj, wyjechało się na żółty. Jemu. Przykład absurdu, bo po mieście gość i tak szybciej niż 50 czy 60 na godzinę nie pojedzie, więc to tak jak trochę ludzie, którzy kupują, nie wiem, buty Adidasa sportowe do chodzenia na co dzień. I potem jak im się te buty za 200 czy 300 zł rozlecą po miesiącu, to piszą do firmy reklamację, że dali za buty 300, 400, 500 zł, a buty im się rozkleiły po miesiącu, a miały być markowe, a firma im odpisuje hurtem, bo mają taki gotowy wzorzec, że w związku z tym, że obuwie było użytkowane niezgodnie z jego przeznaczeniem, czyli do codziennego chodzenia, a nie do zastosowań sportowych, reklamacja zostaje odrzucona.